Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Zbliżała się pora Paschy Żydowskiej i Jezus przybył do Jerozolimy. W świątyni zastał siedzących za stołami bankierów oraz tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurów, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: Zabierzcie to stąd i z domu mego ojca nie róbcie targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: Gorliwość o dom twój pochłonie mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: Jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: Zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie Jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Kiedy zaś przebywał w Jerozolimie w czasie Paschy, w dniu świątecznym, wielu uwierzyło w Jego imię, widząc znaki, które czynił. Jezus natomiast nie zawierzał im samego siebie, bo wszystkich znał i nie potrzebował niczyjego świadectwa o człowieku. Sam bowiem wiedział, co jest w człowieku. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Taka <clears throat> łacińska sentencja mówi: vita hominis peregrinatio. Życie człowieka jest pielgrzymką, podróżą. Możemy zastanawiać się podróżą skąd dokąd. Z Polski do Kanady, z Kanady do Polski, z tego miejsca do jakiegoś miejsca świętego. Ale w gruncie rzeczy każdy z nas podróżuje w jednym kierunku, a mianowicie idziemy od Boga do Boga. I na tej drodze <clears throat> niestety bywają takie przypadki, że zbaczamy z tej drogi, wybieramy swoją drogę i Bóg na to pozwala. Dlaczego? Ponieważ dał nam wolną wolę, pozwala nam. Dzisiaj, <clears throat> gdy żyjemy w takim hałasie, w kakofonii różnorakich dźwięków, my, chrześcijanie, tracimy wiarę. Również jest to spowodowane naszymi zaniedbaniami. I nie mam na myśli tutaj ludzi, którzy oburzeni tym, co się dzieje, rezygnują z wiary, rzucają książeczkami do nabożeństw, wyrzucają z domów święte obrazy, krzyże i dokonują aktu apostazji. Nie. Mam tutaj na myśli nas, ponieważ, moi drodzy, zwróćmy uwagę, że pracujecie ciężko. Pracujecie na codzienny chleb. Jest to <clears throat> praca w wielu wypadkach bardzo wyczerpująca, zwłaszcza gdy musicie zapewnić byt swojej rodzinie, mając kilkoro dzieci. Tym bardziej, że jest to inny kraj, z pewnością bardziej wymagający. Ale <clears throat> dotyczy to również nas, księży, siostry zakonne, że rzucając się w wir pracy apostolskiej, to, co jest najbardziej istotne, czyli lepiej powiedziawszy, kto odchodzi na dalszy plan, bo to trzeba zrobić, bo tamtego nie można zaniedbać, ciągle coś, ciągle coś i właściwie nie mamy czasu żyć. A co to jest życie? Życie to jest miłość. Nie mamy czasu żyć, nie mamy czasu kochać drugiej osoby i tym samym Pana Boga, bo ciągle jest coś do zrobienia. I daj Boże, przychodzi czas w naszym życiu, że <clears throat> mamy możliwość takiego rachunku sumienia. I wtedy stwierdzamy, chciałem być świętym, chciałem być dobrym, kochającym mężem, a życie mi przeleciało przez palce, bo musiałem na to życie zarabiać, bo musiałem zaangażować się w wiele rzeczy, które pochłonęły mnie bez reszty. A potrzeba tego, co jest najważniejsze, miłości. Słowo wyświechtane, ale przecież Bóg jest miłością. I to jest esencja tego życia.
Dzisiaj promuje się ludzi, którzy mają być autorytetami. Różne sławy, które są pompowane przez media i czasami nie mają czym nas zachwycić, a jedynie zszokować. Ale chciałbym przytoczyć przykład prawdziwego celebryta, może powiedziawszy naprawdę człowieka zdolnego. I to za pomocą maszyny czasu George'a Orwella, nie z dzisiejszych czasów, ale wyciągnąć z lamusa twórcę teatru hiszpańskiego Lope de Vega. Lope de Vega, moi drodzy, był naprawdę człowiekiem utalentowanym. Nikt go nie musiał promować, bo miał wielkie, można by rzec, ogromne dary od Pana Boga. Rzeczywiście został sławny, musiał ciężko pracować, ale miał talenty. Jego sztuki teatralne, dzieła są do tej pory, chociaż minęło wiele wieków, grane na deskach teatrów europejskich. Jego sława jest prawdziwa. Miał wiele adoratorów i adoratorek. I gdy był u kresu swojego życia, wówczas opiekował nim się lekarz, który w owych czasach był nazywany medykiem. I ten lekarz w takiej emfazie, w takiej emocji, że może opiekować się mistrzem, mówi tak do niego: Mistrzu, możesz teraz spokojnie odejść z tego świata, ponieważ świat o tobie nie zapomni. I rzeczywiście nie zapomniał, bo o tym mówię. <clears throat> A wówczas ten mistrz Lope de Vega z takim sarkazmem i być może autoironią i jakimś głębokim żalem mówi tak do tego medyka: Mój drogi medyku, dzisiaj wiem, że to wszystko jest nic nie warte. Dzisiaj wiem, że za wszystkie sztuki, za wszystkie oklaski, za całą ziemską sławę, za wszystkich adoratorów i adoratorki oddałbym jeden dobry uczynek, którego nie uczyniłem. Moi drodzy, czasami w tym biegu tego życia nie mamy czasu, aby żyć. Naprawdę. Bo ciągle coś, ciągle coś, ciągle jakaś rzecz do wykonania.
40 dni postu, który został nam dany przez Kościół, nie jest tylko symboliczną i nic nieznaczącą liczbą. Ona ma głębokie znaczenie. Gdy <clears throat> wejdziemy w Pismo Święte, to zobaczymy choćby Mojżesza, który przez 40 dni czekał, modląc się, czekał na to, aż Bóg da mu tablicę z Bożymi przykazaniami, o których czytaliśmy dzisiaj w pierwszym czytaniu. Prorok Eliasz przez 40 dni, 40 nocy szedł na górę Horeb, aby tam spotkać się z Panem Bogiem. Zadajmy takie pytanie, czy Bóg, który ukazał się Mojżeszowi i dał mu po 40 dniach oczekiwania te tablice, musiał te przykazania przygotować, zastanawiając się, a może to przykazanie, może tamto, może skreślił, może wymyślił następne. Czy Bogu był naprawdę potrzebny ten czas do przygotowania tych przykazań? Nawet małe dziecko chyba powie, że nie, bo Bóg jest wszechpotężny, nie potrzebuje na nic czekać i ma wszystko w jednym palcu, powiemy to po ludzku. To Mojżesz musiał się przygotować na spotkanie. To Eliasz musiał się przygotować na spotkanie. To ty i ja mamy się przygotować na spotkanie, bo Bóg zawsze jest gotowy. To my nie jesteśmy zawsze albo bardzo często niegotowi na spotkanie z Nim. Małe doświadczenie. Każdy z nas powinien pójść na pustynię, ale nie mam tutaj na myśli tej pustyni z piaskiem, z wydmami, z żarem nie do wytrzymania, ze skorpionami i być może z wielbłądami. Ale mam tutaj na myśli raczej takie miejsce, gdy jesteś sam. Gdy nie ma wokół ciebie drugiego człowieka, nawet najbliższego, kochającego. Gdy wszystkie urządzenia, które czynią wiele hałasu, ale są również pomocne, są wyłączone. I gdy jesteś sam, to wówczas zaczynasz słyszeć nie Boga, ale zaczynasz słyszeć siebie. I co się słyszy? W wielu wypadkach, a może prawie w każdym, słyszy się tak zwane demony przeszłości. Przychodzą one i mówią mi, dlaczego popełniłeś to zło 30-40 lat temu? Dlaczego byłeś tak nierozsądny, tak głupi? Dlaczego?
Przypominają się różne rzeczy z naszego życia i nie potrafimy sobie zdać z nimi rady. Nawet grzechy, które zostały przebaczone, jakoś przypominają się, nie dają mi spokoju. Przypominają się sytuacje z dzieciństwa, z wieku młodzieńczego, średniego, jakieś właśnie niedobre wybory i ciągle mnie denerwują. Zaczynam się lękać tych myśli, trwożyć się nimi i zamieram. I wtedy jak najszybciej chcę się tego pozbyć. Chcę na powrót wrócić do świata, do mojej rodziny, do aktywności duszpasterskiej, bo te doświadczenia nie tylko dotyczą, przepraszam, że tak powiem, ludzi z tej strony, ale również ludzi z tej strony, bo wszyscy ludźmi jesteśmy i każdy z nas dźwiga bagaż własnych doświadczeń. I rezygnujemy z zobaczenia tego, kim jesteśmy. I na powrót rzucamy się w wir pracy. Niektórzy <clears throat> w wir rozrywek, w rozmowy potrzebne czy niepotrzebne, w pracę, w pracoholizm, a czasami w sposób desperacki w środki odurzające, które pozwalają nam zapomnieć o tym, co jest w nas głęboko w sercu, a co staramy się zakryć, żeby nigdy tego nie zobaczyć. To jest właśnie doświadczenie pustyni. I właśnie po to Bóg daje tobie czas, żebyś odkrył, kim naprawdę jesteś. Święty Ignacy Loyola, wielki święty, twórca, można tak powiedzieć, chociaż jest to niefortunne, duchowości, która wnika bardzo głęboko w człowieka. Znawca psychologii ludzkiej sam doświadczył tego, o czym przed chwilą wam starałem się powiedzieć. Poszedł do groty, aby spotkać Boga, spotkał samego siebie w Manrezie. Tam spotkał właśnie te wszystkie demony przeszłości, wątpliwości, skrupuły. Ale jako żołnierz był człowiekiem odważnym, więc miał odwagę zmierzyć się z samym sobą. Zobaczył siebie i wykrzyknął z wewnątrz swojego jestestwa: jestem grzesznikiem. I właśnie o to Bogu chodzi. Abyś tak, jak święty Ignacy Loyola i wielu świętych wykrzyknęło z głębi swojego serca: jestem grzesznikiem. I to może być bardzo trudne do przyjęcia. To może prowadzić nawet do swego rodzaju rozpaczy. Ale Bóg przychodzi tobie i mnie z pomocą i pojawia się myśl, jak strzała przecinająca czarne chmury, ale kochanym przez Pana Boga.
Jesteś grzesznikiem, ale kochanym przez Pana Boga. Jestem grzesznikiem, ale kochanym przez Pana Boga. I o to Panu Bogu chodzi. Bo Bóg nie chce się z tobą spotkać jako z kimś nieprawdziwym. Bóg chce cię, abyś zobaczył, kim naprawdę jesteś. Chce cię odrzeć z różnych kompleksów, z grzechów, z kompleksów, z różnorakich fałszywych obrazów samego siebie, abyś miał zdolność zobaczyć nie tylko siebie, kim jesteś, ale zdolność zobaczyć Boga, bo Bóg jest prawdą. A tylko znając prawdę o sobie, możemy zobaczyć, na ile to się da w tym świecie, Boga, który jest prawdą i który jednocześnie jest miłością, bo o tym rozbrzmiewa, promienieje cała Ewangelia. Parę lat temu byłem na rekolekcjach w Puszczy Białowieskiej i po jednym dniu <clears throat> zostałem zaproszony, właściwie poproszony przez pewną panią, abym poszedł do jej chorego męża. Poszedłem z olejami, aby namaścić go olejem chorych, wyspowiadałem i później państwo zaprosili mnie na herbatę. I tak w trakcie rozmowy widzę tego pana, który tak nie za bardzo się czuje, jakby był kontuzjowany, jakby uległ jakiemuś wypadkowi i go się pytam z ciekawości, a jednocześnie z życzliwości, co się panu stało, co się wydarzyło. A on mówi, proszę ojca, rok temu wynosiłem śmieci. Mieszkają, mam nadzieję, w takim szeregowcu. I wynosił śmieci do kontenera i gdy był już przy kontenerze, ktoś uderzył go w głowę, w ciemię. Stracił przytomność, zabrano mu 20 złotych, bo po to to się wydarzyło, po te 20 złotych na alkohol czy na papierochy. I ten człowiek, bo jak mówi mi, proszę ojca, i byłem w śmierci klinicznej. I co? Pytam się, bo czytałem taką książkę w swojej młodości, Raymond Moody, Życie po życiu. Te różne przykłady ludzi, którzy przeżyli śmierć kliniczną. I on mówi, proszę ojca, byłem w niebie, mówi do mnie. A ja się pytam, a jak tam było? No bo jest to ciekawe, prawda? A on mówi, nie widziałem nic. Mówi, ale doświadczyłem, czułem, że jestem bardzo kochany przez Pana Boga. Było mi tam bardzo dobrze. Nie chciałem w ogóle wracać, chociaż mam kochającą żonę.
I mówię do niego, właściwie się pytam, i co Bóg Panu powiedział, że Pana kocha? A on mówi, powiedział, ale w inny sposób. Nie usłyszałem tego w uszach, ale wewnątrz całego siebie byłem bardzo szczęśliwy. I nie chciałem wracać. I mówię do Pana Boga, że nie chcę wracać, chcę tu zostać. Ale Bóg mówi, musisz wrócić na ziemię, bo masz jeszcze dużo do zrobienia. To dużo do zrobienia to nie oznacza wiele pracy w takim sensie fizycznym. To może oznaczać w naszym życiu jedno przebaczenie, które być może nie udało ci się. Może oznaczać jedno takie prawdziwe słowo kocham, które nie jest w stanie przejść nam przez gardło. Ale to nie tylko dlatego, że być może jesteśmy zacietrzewieni, obrażeni taką egocentryczną pychą, ale to być może wynika, że zostałaś zraniona przez kogoś i nie potrafisz przebaczyć, nie potrafisz powiedzieć kocham. I Bóg daje taki czas, abyś to uczynił, bo czas biegnie, a gdy mamy więcej lat niż 30, 40, to okazuje się, że mimo że wskazówki zegarka posuwają się w taki sam sposób, jak gdy mieliśmy 5 lat, to ze zdziwieniem stwierdzamy, przecierając oczy, że ten czas biegnie jakby szybciej. Chociaż biegnie tak samo. Dlatego czym jesteśmy starsi, tym jakby mniej czasu. Bóg nigdy cię nie opuszcza. Nigdy. Dzisiaj Jezus, Ewangelia mówi o Jezusie, który zna na wskroś ludzkie serce. Wie, co w tym sercu siedzi, a ty ani ja nie wiemy do końca. I On wie to wszystko, co jest w twoim sercu. Ale możemy powiedzieć, że nie dlatego wie, że chce cię skazać. Chce ci powiedzieć, że jesteś taki czy owaki. Nie. Chce ci powiedzieć, że On cię bardzo kocha. Bo Bóg jest miłością. Te rekolekcje, moi drodzy, są o trzech cnotach teologalnych, czyli o takich darach, które mają swoje źródło w Bogu, o wierze, nadziei i miłości. Dlaczego to, a nie coś innego? Dlatego, że patrząc na ten świat teraz, W tym roku, patrząc na sytuację Kościoła, patrząc na to, co się dzieje w naszych rodzinach, potrzebujemy więcej wiary, więcej nadziei i więcej miłości. Amen.